Szykuje się prawdziwe zaprzeczenie poprzednim układom. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, znani z ekranów telewizyjnych, w najbliższą sobotę dwudziestego piątego października wstąpią w związek małżeński. O tej spodziewanej chwili w ich życiu nie przestają dyskutować media i internauci, a my jesteśmy na bieżąco z wszystkimi ciekawostkami. Informacje wyciekły w kilka dni temu, a wśród szczegółów, które trafiły do publicznej wiadomości, znajduje się zaproszenie na tę uroczystość oraz lista gości. Ciekawe są także reakcje tych, którzy w przeszłości byli blisko związani z parą. Jakże interesujące jest spojrzenie Pauliny Smaszcz w kontekście zbliżającego się ślubu Kurzopków. Odkąd zakończył się jej związek z Maciejem, relacje między nimi były napięte. Media donosiły o trudnych zgrzytach oraz o braku sympatii pomiędzy byłymi małżonkami. Ostatnio temat ten powrócił, gdy pojawiły się wiadomości związane z toczącą się sprawą sądową, w której Katarzyna pozwała Paulinę za naruszenie dóbr osobistych. Na dzień przed wielkim wydarzeniem dwudziestego czwartego października Paulina Smaszcz postanowiła zabrać głos w nieco odmienny sposób, za pośrednictwem swojego konta na Instagramie. Udostępniła zdjęcie, które wzbudziło niemałe poruszenie. Była ubrana w elegancką czarną stylizację z imponującym makijażem i starannie ułożoną fryzurą. W opisie do fotografii umieściła frazy piosenki One Way or Another zespołu Blondie, co, co tylko podsyciło spekulacje na temat jej nastroju w dniu, który z pewnością mógł być dla niej trudny. Komentarze od jej obserwatorów były niezwykle pozytywne. W sieci pojawiły się słowa zachwytu i podziwu. W międzyczasie na jaw wyszły również zeznania Joanny Kurskiej, byłej szefowej programu Pytanie na śniadanie, która postanowiła stanąć po stronie Kurzopków. Kurska zna parę od lat i wyznała, że to nie tylko znani prowadzący, ale przede wszystkim wspaniali ludzie, pełni pasji oraz ciepła. Jej słowa rzucają światło na to, jak złośliwe komentarze Pauliny zdają się rozchodzić echem wśród ich bliskich znajomych. Joanna, wyraźnie rozczarowana postawą Smaszcz, dodała również własną opinię na temat jej reakcji na nowy związek byłego męża, wskazując, że Paulina nie potrafi pogodzić się z tym, iż Maciej znalazł miłość na nowo z kimś, kogo uważa za piękniejsze i bardziej wartościowe. Czyżby ta sytuacja pokazała, jak skomplikowane mogą być relacje po rozwodzie, gdy w grę wchodzą nowe związki? W miarę jak zbliża się dzień zaślubin, wiele wskazuje na to, że emocje w tym trójkącie będą na porządku dziennym. Prawdziwe życiowe dramaty przeplatające się z radościami i zawirowaniami stają się nieodłącznym elementem okładek gazet i sieciowych komentarzy. Jak potoczą się dalsze losy Kurzopków i Smaszcz, będziemy obserwować z ciekawością.